I wear tight clothing, high heel shoes. That doesn't mean that I'm a prostitute. No, no, no.
I like rap music, wear hip hop clothes. That doesn't mean that I'm a selling dope. No, no.
Oh, my, forgive me, I have it straight out. It doesn't mean there's another play in my ass. Oh, I can date another race or color. It doesn't mean I don't like my strong black brothers.
Why, oh, why must it be this way?
Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind, and the rest will follow. Be colorblind. Don't be so shallow. Free your mind.
The rest will follow.
Be colorblind. Don't be so shallow. Hey. So I'm a sister, but this with cash, that really doesn't mean that all my credit's bad. Oh.
So why dispute me and waste my time? Because you really think that the price is high for me.
Super, super,
I can look without being watched. No, no, you ain't my body, boy. I made up my mind, yeah. No attitude, why even bother? I can't change your mind. You can't change my color. Ooh, why, oh, why must it be this way?
Before you can read me, you gotta learn how to see me. Yeah.
Free your mind, the rest will follow. Be colorblind.
Be colorblind, don't be so shallow.
Free your mind, the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind.
Popatrz sobie, popatrz sobie, Eddie, przez chwilę. To są ostatnie momenty, gdzie oni są w tym składzie, a chłopaki być może coś poradzą, być może nie. Sprawdźmy.
Ale daliście czadu. Gratulacje dla was, gratulacje dla zespołu.
Aczkolwiek w tym czadzie troszeczkę w refrenach było lekko nieczysto. To myślę, że przez emocje mogło wyjść troszeczkę. Ale no błyszczała w tym trio zdecydowanie Kasia. Głosem, warsztatem, tak.
Kasia Miśkowiec.
A.
A ja chciałem szybciutko dodać, że bardzo mi się spodobało, jak ty, Łukasz, pośród dwóch dam, mimo że się wiadomo, że z nimi ścigasz o złoto tutaj, to jednak dżentelmeńsko dawałeś im zabłysnąć, a poza tym chyba jak śpiewaliście w trójkę, byłeś najczyściej. Jak były wszystkie refrenowe rzeczy, także piona.
Dziękuję bardzo.
Maria, poproszę o opinię.
Troszkę przeszarżowaliście, rzeczywiście poniosło wszystkich, bo mm, Kaśka świetnie za zaczęła, potem miałam taki moment, wrażenie, że tam było zawahanie. Z kolei Alicja, ty miałaś gorszy start, ale za to później się bardzo dobrze odnalazłaś. A Łukasz cały czas trzymał taki mocny środek tutaj między dziewczynami, byłeś takim kręgosłupem, który właściwie trzymał to wszystko do kupy razem. Trudny wybór, ale ja bym się mimo wszystko skłaniała ku energii Alicji.
No dobrze, Andrzeju, kto sprawiał, że byłeś elektryczny, a kto sprawiał, że energia cię do, do niego przyciągała?
Ja powiedziałbym tak, że, że ja poczułem się zakrzyczany. A ja strasznie nie lubię, jak ktoś na mnie krzyczy. I dlatego ja nie pomogę Edycie w wyborze. No nie pomogę.
W porządku. Trudno. Myślisz, że sobie Eddie nie poradzi? To teraz patrz, co się stanie.
Poradzi.
Um, kochani, uprzedziłam was, że ring to jest takie miejsce, które demaskuje i trzeba bardzo trzymać energię na wodzy. Z jednej strony dać ją dla utworu, a z drugiej strony pamiętać o tej granicy niezakrzyczenia utworu. Andrzej ma rację, trochę był zakrzyczany. Łukaszu, zacznę od ciebie. Obawiałam się od ciebie trochę, dlatego że jesteś jedynym mężczyzną w tym gronie, a dałam, postawiłam obok ciebie dwie temperamentne kobiety. Nie dałeś się zdominować. Pokazałeś swój koloryt i tego ci gratuluję.
Dziękuję.
Kasiu, na próbie było trochę lepiej. Myślę, że się przestraszyłaś troszkę Alicji i przez to, że ona ma bardzo donośny wokal, próbowałaś gdzieś nieświadomie lub podświadomie prześcigać się z nią w głośności. A najlepszą jesteś tą sobą, taką, jaką cię pamiętam z próby. Alu, wiesz, że byłaś nieczysto. Był tam taki dłuższy fragment, gdzie byłaś nieczysta. Dobrze, że weszło potem więcej trochę harmonii, że się podciągnęła intonacja. Um, Bardzo wam dziękuję za to spotkanie muzyczne i dziękuję za współpracę. Zabieram tę osobę, która dla mnie zaśpiewała ten utwór najlepiej stylowo. I jest tą osobą Kasia.
Kasia Miśkowiec zostaje w programie. Klientów sklepu spożywczego z Kojszówki informuję, że szybko tam najwyraźniej nie wróci. Lepiej, żeby oni przyjechali do nas. Welcome to the show. Tam cię zapraszam.
Wiem, na co cię stać. Wiem, na co cię stać. Widziałam to na próbach. Pokażemy to jeszcze.